Witajcie w Kolejach Dolnośląskich. Pozwólcie, że zaproszę Was do kolejowego świata i pokażę Wam, jak wygląda praca na kolei.
W tym roku już po raz dwudziesty czwarty organizowany jest Dolnośląski Festiwal Nauki, a dodatkowo to także Europejski Rok Kolei.
W ramach tego wydarzenia, które rozpoczęło się już we Wrocławiu, przygotowaliśmy dla naszych odbiorców aż dziewięć ciekawych wykładów, pokazów i wycieczek. Jest to na przykład przejazd najbardziej malowniczą trasą na Dolnym Śląsku, czyli z Wałbrzycha do Kłodzka. Jest to także możliwość zobaczenia szkolenia na symulatorze pojazdu czterdzieści pięć W E, czyli tak zwanego impulsa, pojazdu elektrycznego. To będzie także opowiedzenie historii kolei na Dolnym Śląsku.
I wiele innych będzie można poznać, na przykład szczegóły pracy i charakterystykę zawodów związanych z pracą na kolei. Dokładne informacje można znaleźć na stronie internetowej festiwal kropka wroc kropka p l, a na każde z wydarzeń obowiązują zapisy. W związku z festiwalem Koleje Dolnośląskie przygotowało również specjalny konkurs.
Jego zadaniem jest połączenie kolei i nauki w ramach jednej pracy. To może być grafika, to może być film, to może być plakat, to może być rysunek, fotografia. Chodzi o to, żeby ująć te dwa słowa w ramach jednej pracy. Wówczas należy swoją pracę wysłać do piętnastego listopada do Dolnośląskiego Festiwalu Nauki na podany adres i oczekiwać na rozstrzygnięcie.
Nagrodą w konkursie jest godzinna jazda na symulatorze pociągu Impuls oraz gadżety związane z Festiwalem Nauki, a także miesięczny voucher na przejazdy pociągami Kolei Dolnośląskich.
Dzień dobry, poproszę bilet kolejowy. Dziękuję bardzo.